Z Ewangelii według świętego Jana. Gdy Jezus szedł, spostrzegł człowieka niewidomego od urodzenia. Uczniowie zapytali go: Rabbi, kto popełnił grzech, że człowiek ten urodził się niewidomy? On sam czy jego rodzice? Jezus im odpowiedział: Ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice, lecz stało się tak, aby w nim ukazały się dzieła Boże. Dopóki trwa dzień, konieczne jest, abyśmy spełniali dzieła tego, który mnie posłał. Nadchodzi bowiem noc i wtedy nikt nie będzie mógł działać. Jak długo pozostaję na świecie, jestem światłością świata. Po tych słowach Jezus splunął na ziemię, z tego zrobił trochę błota, nałożył je na oczy niewidomego i polecił mu: Idź i obmyj się w sadzawce Siloe, co znaczy posłany. On więc poszedł, obmył się i wrócił, widząc. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Usiądźcie na chwilę, tylko nie potraktujcie tego jako przerwę. To jest tylko wstęp do tego, co będzie w dalszej części naszej modlitwy. Kochani, ujrzeliśmy znak w tym słowie. Znak, który uczynił Jezus. Namacalny, a mianowicie uzdrowienie chorego, który nie widział, przejrzał. Wiecie, to nie, niezwykle zaskakuje to, że kiedy czytam Słowo Boże, to uświadamiam sobie, że Pan Jezus był niesamowitym nauczycielem. Wielokrotnie mówimy, chwała Tobie, Panie, bo Ty jesteś nauczycielem. A wiecie, co dopiero niedawno założyłem? Że właśnie Jezus mówi coś o sobie uczniom wprost, a potem pokazuje to w praktyce, jak to wygląda. I właśnie przeczytaliśmy przed chwilą początek rozdziału dziewiątego. Gdybyśmy cofnęli się o jeden rozdział do ósmego, przeczytalibyśmy tam, że Jezus mówi, ja jestem światłością świata. I w tym momencie uczniowie mieli prawo się zastanawiać, co to znaczy, że Chrystus jest światłością świata. I zobaczcie, że te słowa powiedział, będąc jeszcze w Jerozolimie, podczas święta namiotów. I kiedy wyszedł ze świątyni, bo tam chcieli go ukamienować za to, co powiedział, to będąc jeszcze w świętym mieście, ujrzał niewidomego. I zobaczcie, co powiedział, że ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże. I co Jezus pokazał? Nie pokazał, że on widzi. Pokazał, że on jest światłością, że on jest światłością świata. A dopiero takie spojrzenie na Boga, przypatrywanie się Mu, że to jest światłość, dopiero przemienia.
Uwielbiajmy Boga w każdym czasie. Uwielbiajmy Boga w tym, jaki On jest, bo jak będziemy czytali Słowo, zobaczymy kolejne rzeczy. Kiedy Bóg mówi coś o sobie, a, a później pokazuje, jak to wygląda w praktyce. Czyż to nie jest genialny nauczyciel? I zobaczcie, że tutaj jest jeszcze coś ciekawego powiedziane. Właściwie to wszystko jest niesamowite. Ale chciałbym się jeszcze chwileczkę skupić na tym, co Chrystus powiedział. Potrzeba nam pełnić dzieła tego, który mnie posłał, dopóki jest dzień. Zobaczcie, że użył tutaj słowa nam. I w wielkim błędzie byliby ci, którzy pomyśleliby, to nam to oznacza, że to jest tylko Jezus i apostołowie. Wiecie, że już spotkałem się kiedyś z takimi opiniami, że no tak, ale to słowo to było skierowane do tych, którzy wtedy byli. A my to musimy popatrzeć na nas w takiej prawdzie. Tak musimy stanąć, że my to nie jesteśmy apostołami, że te słowa nie są aż tak do nas skierowane. Zapewniam was, te słowa są do nas skierowane. I skoro Pan Bóg mówi, że potrzeba nam pełnić dzieła tego, który mnie posłał, to czymże jest to dzieło? Dzieło Boże w świecie przejawia się w następujący sposób. Po pierwsze, objawia Ojca. I po drugie, wypełnia Jego zbawczy plan, aby każdy został zbawiony. Proste czy trudne? Zobaczcie, że Jezus całym sobą wypełniał właśnie dzieło Boże. Cały czas sobą pokazywał Ojca. I jednocześnie chciał zbawienia każdego, każdego grzesznika. I to jest niesamowita nowina, dlatego że koniec rzędem temu, kto nie jest słaby, mizerny grzesznik. Każdy z nas jest. I właśnie do nas Pan Bóg przychodzi i zaprasza nas, żebyśmy to my wraz z Jezusem czynili dzieła Boże, póki jest dzień. I to oznacza, że póki jeszcze chodzimy po tej ziemi, póki nie są ludzie, którzy nie doświadczyli Boga żywego, to cały czas jest dzień. Dzień jest wtedy, kiedy Chrystus jest w nas, a jest przecież poprzez Ducha Świętego. My jesteśmy zakorzenieni w Chrystusie, a Chrystus jest zakorzeniony w Ojcu. Zobaczcie, że dzisiaj bardzo dobrze to czytanie uzupełnione było przez to, co słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, gdzie, zobaczcie, Filip powiedział: Panie, pokaż nam Ojca. No właśnie Jezus pokazuje nam Ojca w każdym takim momencie. I chciałbym jeszcze jedną rzeczą się z wami podzielić. A mianowicie to, że Osobiście mam problem z tym, że jestem dzieckiem króla. Może wy nie macie problemu. Dlatego to po prostu uznajmy za takie, nie wiem, mini świadectwo. Ale ja mam z tym problem. Zobaczcie, że jest tyle sytuacji, w których nie jestem w stanie wypełniać woli Bożej, ale nie dlatego nie jestem w stanie, że jest jakaś obiektywna przyczyna, ale dlatego, że próbuję siebie usprawiedliwić. I chciałem, i przed, chciałem przedstawić wam kilka, dosłownie kilka przykładów, kiedy sam siebie usprawiedliwiam, nie chcąc pełnić dzieła Bożego. Pierwsze to jest strach. Wczoraj nawet miałem taką sytuację. Już przygotowywałem się tak duchowo do tego spotkania i zobaczyłem takich państwa, których znałem sprzed lat i wiedziałem, że ta pani właśnie wychodzi z nowotworu. I ja zapytałem, co u nich? No i powiedziała, że no już, już na dobrej drodze, już ostatnia operacja, już wszystko będzie dobrze. Tacy, wiecie, zadowoleni. Wierzący, żeby nie było. <clears throat> I taka myśl przyszła, no weź, że się pomódl, pomódl się o zdrowie, żeby Boża chwała objawiła się tu i teraz. No i nie zrobiłem tego. Zastanawiam się dlaczego. Pierwsza myśl jest taka, że boję się kompromitacji siebie. Ale jeszcze jest druga rzecz, że być może boję się kompromitacji Pana Boga. I to jest dopiero, zobaczcie, jaka zawoalowana logika, czyż nie? Przecież Bóg się sam obroni. Dlaczego ja mam myśleć, że jeju, kiedy ja się teraz pomodlę i ta osoba nie zostanie uzdrowiona, to Pan Bóg no, będzie skompromitowany. Totalnie. Ale może takie myśli też w was kiełkują, bo we mnie tak. Kolejna rzecz to jest, kolejna przeszkoda, to jest opór materii, tak to nazwałem. Co to znaczy? Zobaczcie, że w Słowie Bożym mamy wielokrotnie powiedziane, że Jezus uzdrawiał wszystkich. Nie ma, że uzdrowi tego, a do tamtego powiedział, słuchaj, twoja choroba jest błogosławieństwem, dlatego będziesz chodził z tą chorobą, ale następnego uzdrowię. Uzdrawiał wszystkich, ale nie, uzdraw- nie uzdrowił, czy właściwie to tylko niewielu dokonał uzdrowień w Nazarecie, stamtąd skąd pochodził. I pytanie, czy przypadkiem ten Nazaret to nie jesteśmy my? Bo ja właśnie myślę, że ja to jestem. Dlaczego? Bo wydaje mi się, że znam Słowo Boże. Czytam, jestem wychowany w tym. No i zobaczcie, i nagle tak docierają do mnie różne, różne fragmenty, prawda, że oj, trzeba być takim pokornym. Oj, że tak stawanie w autorytecie Chrystusa, to, to trzeba na to uważać. Albo na przykład, no przecież jest też powiedziane o krzyżu, o cierpieniu. No i być może moją rolą powinno być to, że ja powinienem powiedzieć, słuchaj, Pan Bóg cię kocha, zaakceptuj swoją chorobę, uznaj ją za błogosławieństwo, alleluja i do przodu.
I łapię się ciągle na tym, że właśnie wśród nas, ludzi, którzy znamy Chrystusa, tak by się wydawało, jest właśnie największy opór materii. Jeden z, z takich najbardziej znanych ewangelizatorów w naszym kraju powiedział mi kiedyś taką rzecz, że on już nie może zdzierżyć słuchania tylko uwielbienia, worshipów, które są u nas w Polsce. On powiedział, tutaj nie ma żywego Boga. Ja mówię, no ale słuchaj, co masz na myśli? On mówi, słuchaj, byłem kiedyś w Nigerii i tam widziałem taką sytuację, że dosłownie się zawalał dom. Dosłownie się zawalał dom. I nagle się okazuje, że co zrobili ludzie? Nie zrobili, słuchajcie, lecimy, ratujemy. Tylko zrobili coś innego. Stanęli, wznieśli swoje ręce i zaczęli się modlić nad tym budynkiem, żeby on się nie zawalił. A tam zostało mnóstwo ludzi. Wiecie, jakie jest przeludnienie tam. I słuchajcie, modlili się, to wyglądało normalnie jak jacyś X-meni, którzy utrzymywali, wydawałoby się nie wiadomo jaką mocą, a to było wszystko mocą Bożą, że modlili się do czasu, kiedy wyszła ostatnia osoba z tego budynku. I kiedy wyszła ostatnia z tego budynku osoba, dom się zawalił. Nikt nie zginął i nikomu nic się nie stało. I powiedział, chwała Panu, prawda? I powiedział, że od tego czasu zaczął słuchać nigeryjskiego uwielbienia. I nagle doświadczył, że to są ludzie, którzy dopiero co zobaczyli Chrystusa. Ale w jaki sposób zobaczyli? W taki sposób. Nie zobaczyli tego, że urodzili się jako chrześcijanie i, po, i właśnie i w ty, wzrastali w tym powoli, czy wzrastali, to trudno powiedzieć, ale można powiedzieć, jakoś w tym przebywali. I nagle się okazuje, że oni doświadczali Boga w ten sposób. Ostatnio nawet dowiedziałem się, że święty Jacek Odrowąż, jeden z, z większych polskich świętych, okazuje się, że został wysłany na studia do Rzymu. I co sprawiło, że się nawrócił? To, że nagle zobaczył, że z konia spadł człowiek i się zabił. I ludzie, ojeju, no wiecie, tragedia. I nagle podchodzi jeden mnich i po prostu podniósł ręce do góry. I ten człowiek wstał. I to był święty Dominik, założyciel zakonu Dominikanów. Ten właśnie, który tego dokonał. I co sprawiło? Że Jacek Odrowąż wraz ze swoimi towarzyszami wstąpili do zakonu. Od razu. Bo zobaczyli Boga żywego. I właśnie ten znajomy powiedział, że właśnie to, to zobaczył u tych Nigeryjczyków. I kiedy oni śpiewają, to okazuje się, że oni właśnie śpiewają o takim Bogu, którego nie poznali z książki jakiejś. Przepraszam, nie chciałem powiedzieć o Biblii. Mówię, że może być to jakakolwiek książka. Poznali Go w praniu, w praktyce. Poznali Go jako Boga żywego.
Kolejna, kolejna przeszkoda to jest przeinaczanie słowa. I tutaj dwa widzę takie przykłady u siebie. Pierwszy to krzyż. Chyba nadużywam tego określenia. No nie oszukujmy się, pewnie tak jak wy, dużo różnych trudów w życiu się ma. I nagle się okazuje, że bardzo łatwo powiedzieć, no taki mój krzyż. No wiecie, żona mnie nie rozumie, dzieci płaczą, klienci są różni. No i tak to bywa, prawda? No to taki mój krzyż. No, skoro ślubowałem albo coś innego, to tak już musi być. Ale co Jezus powiedział? Kiedy powiedział, że musimy nieść swój krzyż, powiedział, jeżeli chcecie mnie naśladować, to weź swój krzyż. Nie powiedział, weź swoją chorobę. Żeby nie było, choroba może być krzyżem. Ale czy przypadkiem, czy to nie jest zbytnia poufałość, że myślimy sobie, że coś, co nie rozeznaliśmy, że jest krzyżem, uznajemy za krzyż? A może najpierw powinniśmy się modlić o to, żebyśmy byli zdrowi. Jeżeli uznajemy jakiś trud albo o to, żeby zdarzył się cud w naszym życiu. I jeszcze jest drugi przykład przeinaczania, czyli sporo rzeczy możliwych jest dla tego, kto wierzy. Co nie? Tak powiedział Pan Jezus, prawda? A, dobrze, nie da tu się ktoś nabrać. <laughs> I najlepsze jest to, że jeszcze to sporo. A no właśnie. I wiecie, i to sporo jeszcze tak trochę tak zmniejszam, mówiąc, że no dobra, to tak naprawdę to niektóre rzeczy są możliwe dla tego, kto wierzy. No nie no, wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. I wiecie co? Przecież zobaczcie, ojciec powiedział do brata syna marnotrawnego następujące słowa. Wszystko moje do ciebie należy. Słuchajcie, gdybym, jakby to powiedzieć, gdybym w to uwierzył, nie mógłbym spać po nocach. A skoro nie mam worów przed oczami, pomimo małych dzieci, to znaczy, że spać mogę. To znaczy, że jeszcze w te słowa nie uwierzyłem. Wyobrażacie sobie, co to znaczy? Wszystko, co moje, do ciebie należy. Do mnie. Do ciebie, Paweł, też, Marta, Sonia, do was wszystkich. I żeby też, żeby to nie było gołosłowne, to chciałem wam malutki, króciutki fragmencik taki przeczytać, który być może jest mało znany, ale myślę, że tutaj jest istotny. I ukazał mi rzekę wody życia, lśniącą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i Baranka pomiędzy rynkiem miasta a rzeką po obu brzegach. Drzewo życia, rodzące dwanaście owoców, wydające swój owoc każdego miesiąca, a liście drzewa do leczenia narodów. Chciałbym kiedyś zobaczyć, jak w styczniu kwitnie jabłoń. Znacie ten, ten przykład z tym figowcem?
Że drzewo, tak figowiec, prawda? To drzewo, które przeklął Bóg. Dlaczego? Bo nie wydało, nie wydało owoców w czasie, w którym nie było czasu, nazwijmy to, na nasze jabłka. Może w Grójcu, w Grójcu sobie przechodził, prawda? My możemy tak sobie wyobrazić. I nagle nie ma czasu na jabłka i nie widzimy tych jabłek. No i co? Przecież Apokalipsa nam o tym też mówi. To jest właśnie fragment z Apokalipsy. I to mi też pokazuje, że w ten sposób ja się tylko usprawiedliwiam. I chciałbym, żebyście sami też zadali sobie pytanie, czy wy też siebie nie usprawiedliwiacie w ten sposób. Wszystko, co mam, do ciebie należy. Chciałbym, żeby te słowa wyryły się w sercu każdego z was. Żebyśmy uwierzyli w te słowa. I jak zaraz wstaniemy do modlitwy, żebyśmy w takiej postawie właśnie zaczęli się modlić. Żebyśmy ujrzeli te cuda. Mamy prawo o nie wołać. I wiecie co? Jeszcze jest jedna rzecz. Możecie sobie pomyśleć, jej, urwał się z choinki, zaczyna tam o nie wiadomo jakich rzeczach gadać. Prawda jest taka, że być może właśnie mam ten strach przed jakąś kompromitacją, ale trudno, biorę to na klatę. Zawierzyłem Słowu Bożemu i wierzę, że wielkie cuda Pan Bóg dla nas przygotował. Nawet jeżeli jeszcze w to nie wierzysz. Amen? Więc niemożliwe pod wpływem Jezusa staje się normalnością. Jako dzieci Boże ściągamy Królestwo Boże tutaj na ziemię. Zobaczcie, prawa natury, prawa nauki to są prawa też Boże, ale jednocześnie jest coś więcej ponad te prawa. I wołajmy do Boga, żeby posłużył się prawami Królestwa, bo właśnie my, jako dzieci Królestwa, mamy prawo się na nie powoływać. Amen. No to się modlimy.